Cieszymy się, czekamy na, na kolejnego rywala. Odpoczywamy, przed nami długa droga. W poniedziałek mecz mamy w Białymstoku, a więc troszeczkę kilometrów też nas, też nas czeka i z optymizmem patrzymy w przyszłość.
Defensywa górą, Pietras też życiowy mecz, jeżeli chodzi o bramki. Też się cieszę, że strzelił, ja też się cieszę, że pomogłem tam, także fajnie.
Jest kilka zmian, dokładnie siedem zmian, jeśli chodzi o wyjściowe zestawienie z tego ostatniego meczu. Inni dostają szansę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno liczymy na ciekawe widowisko, fajnie by było tu wygrać, bo to, to gramy, nie gramy o punkty, tylko o następną fazę i po to tu przyjechaliśmy.
Byliśmy nastawieni do tego, abyśmy siłą, siłą zdominowali gospodarzy i myślę, że szczególnie w tej pierwszej połowie się to bardzo dobrze sprawdzało.
Górnik Zabrze, Podbeskidzie Bielsko-Biała dwa do czterech.
Mamy fajny, ciekawy zespół. Stać nas na to, żeby grać i w lidze, i, i w pucharze, więc miejmy nadzieję, że, że pokażemy.
Przed meczem zdawaliśmy sobie sprawę, że szanse dostają ci, którzy mniej grają w lidze i na pewno, na pewno chcieliśmy pokazać, żeby, żeby trener no, miał dylemat przy ustalaniu składu.
Fajnie, że, że trener <clears throat> tym rotuje, że zawodnicy, którzy troszkę mniej grali w lidze, mają okazję pograć w pucharze i, i nie wygląda to, to wcale źle, tylko, e, tylko każdy rywalizuje o to, gra o, gra o to, żeby <clears throat> zagrać w kolejnym ligowym meczu czy pucharowym, żeby, żeby jak najwięcej minut na boisku spędzić.
Piotrek, dzisiaj twoja bramka pięknej urody, strzeliłeś zza pola karnego i ta piłka no, zmierzała prosto pod poprzeczkę bramki.
Tak, zdecydowałem się na strzał z, z, zza pola karnego i, i cieszę się, że mi się to udało.
Mamy tylko dwa dni do meczu ligowego, także musimy, się, musimy być świadomi, w jakim miejscu się znajdujemy. Wyniki są, ale też musimy być świadomi tego, że, że te mecze się teraz będą nawarstwiać, także pełna odnowa, pełna dobre odżywianie i w, tylko z takim nastawieniem możemy myśleć o dalszych sukcesach.
Grając z Legią nie możemy takich błędów popełniać, bo pierwsza bramka, większość z was chyba widziała, no, pechowo można powiedzieć, bo strzał to był taki, że można było w dwa palce złapać, a piłka zmieniła kierunek. Byliśmy w półfinale, ta historia, przygoda dla nas się skończyła i jakieś wspomnienia na pewno zostaną, bo, bo, bo te mecze czy na Zawiszy, czy, czy na Górniku, czy z Piastem dwumecz, no na pewno e, przyjemne były dla tych chłopaków, którzy grali, bo, bo prak- praktycznie w każdym z tych spotkań wygrywaliśmy i wtedy jest przyjemnie, jak się wygrywa.
Nasza droga w tym Pucharze Polski była ciężka, bo praktycznie wszystkie mecze rozgrywaliśmy z drużynami, które są na poziomie ekstraklasy, więc nie było łatwo, także dojście do tego półfinału to było jakieś osiągnięcie, szkoda tylko, że w tych obu spotkaniach nie udało się ani jednego wygrać, chociaż honorowo.
Kończy się kolejna przygoda piłkarzy Podbeskidzia z Pucharem Polski. Drużyna Leszka Ojrzyńskiego dotarła aż do półfinału, ale droga w tym pucharze miała zakończyć się po drugiej stronie Wisły. Nie tutaj na stadionie Legii, a na Stadionie Narodowym. Teraz pozostała nam walka w T-Mobile Ekstraklasie, w której mamy szansę zająć najwyższe w historii klubu miejsce w czołowej ósemce.